Witajcie kochani w kolejnym odcinku jednej z moich i waszych ulubionych serii, czyli w aparatce. Tak, minął kolejny miesiąc, ja byłam na kolejnej wizycie i nie wiem, czy już możecie zauważyć, czy nie, ale wszystkie zęby są wpięte do łuku. Oczywiście to jeszcze nie jest tak, że one wszystkie są równe, bo ta jedynka, druga jest dalej troszeczkę wycofana, ale już jesteśmy bliżej niż dalej. I dzisiaj zdecydowałam się, że po raz pierwszy pokażę Wam takie małe porównanie. Może to jeszcze aż tak bardzo nie będzie szokujące, wiadomo, największy rezultat będzie widać, kiedy już te zęby będą całkiem wyprostowane, ale to dla tych wszystkich niedowiarków, którzy uważają, że niewiele się z moimi zębami dzieje, właśnie dla Was specjalnie pokażę Wam zdjęcia, jak wyglądały moje zęby. No nie powiem, że przed, bo takich zdjęć przed za bardzo nie robiłam, jedynie co, no to są to zdjęcia, które gdzieś tam były robione przypadkiem, ale nie jakby dedykowane ku temu, żeby potem porównywać efekty działania aparatu ortodontycznego. Ale właśnie mam takie zdjęcia robione w trakcie i to zdjęcie, które teraz widzicie, to jest zdjęcie, kiedy miałam jeszcze tą lewą jedynkę nie wpiętą do łuku. Ona była już bardzo blisko tego łuku, w dalszym ciągu miałam zamontowaną sprężynę na właśnie między jedną a drugą dwójką. A ta druga jedynka była, jak widzicie, bardzo mocno wycofana i różnica była ogromna. Natomiast na dole jest już ten mój stan obecny, kiedy ta jedynka już jest bardzo blisko do tego, żeby się zrównać z lewą, bo mówimy teraz o prawej, która jest bardziej wycofana. I żeby już zamknąć łuki, żeby było wszystko cudownie. Tak więc no, ja tą różnicę widzę ogromnie. Oczywiście ja na temat tych jedynek i tego właśnie wyciągania ich z tyłu też sobie troszeczkę czytałam i no to nie jest tak, że to jest takie proste. Najgorzej jest zacząć, ale potem jak już ona jakby się ruszy, jak już pójdzie, to już potem jest ok. Także na chwilę obecną mam już ją, tak jak powiedziałam, wpiętą do łuku. Ona jest na takim cieniutkim drucie, no bo oczywiście na gruby, mocny drut jeszcze jest za wcześnie, ale myślę, że to będzie już kwestia tak naprawdę jednej, maks dwóch wizyt, żebym miała ją już totalnie wyrównaną z tą lewą jedynką i wtedy będziemy mogli zająć się dołem, czyli tym, na co wszyscy czekają i na co ja też, mówiąc szczerze, czekam bardzo, bardzo mocno. Jedyne, na co nie czekam, no to te pozostałe atrakcje, które mnie czekają, czyli najprawdopodobniej ekspander albo jakieś inne dziwne rzeczy, ale to tak jak mówię, będę Was trzymała z tym zawsze na bieżąco, będziecie mieć pełną aktualizację. Oczywiście wszyscy ci, którzy są zainteresowani całkowicie tym tematem. Ostatnia rzecz to jest taka, że właśnie a propos tych komentarzy, które tam, że w ogóle lepiej było bez aparatu, co ci się stało z jedynką, Boże, Boże.
Powiem wam, że czasami witki mi opadają, jak widzę komentarze od osób, które nie mają bladego pojęcia o tym, jak wygląda prostowanie zębów i noszenie aparatu ortodontycznego. Podczas ostatnich moich filmów, tuż przed samą drugą wizytą, już było widać właśnie ten ząb był troszeczkę dalej, no ale miałam go wpiętego na takim łańcuszku i ten łańcuszek z czasem żółknie, więc wydawało się tak, jakbym miała cały ząb żółty. Po prostu nikt nie jest w stanie pomyśleć logicznie, że to jest tylko chwilowe i zaraz zostanie zmienione, no ale oczywiście no, muszą być jakieś takie komentarze, no bo to jest standard. Tak więc nie, nic mi się z jedynką nie stało i nie było lepiej bez aparatu, lepiej jest teraz. Także tak, dzisiejszy odcinek aparatki krótki. No też nie planowałam go jakoś bardzo przedłużać i bardzo długo robić i w ogóle przepraszam, że mam mokre włosy, ale postanowiłam dzisiaj ich nie męczyć suszarką, a jeszcze dodatkowo pogoda jest taka, że jest raz słońce, raz deszcz i ja nie jestem w stanie się dostosować do tego, żeby nagrać coś konkretnego. Jak zawsze zostawiajcie pytania na dole, jeżeli jakiekolwiek macie. A jeszcze jedno, które się zawsze pojawia. Tak, mam znowu te same gumki, jasno-niebieskie najlepiej się sprawdzają. Tak jak powiedziałam, dzisiejsza aparatka dosyć krótka, ale mam nadzieję, że mimo to się Wam spodoba. Zostawiajcie pytania w komentarzach, jeżeli jakiekolwiek macie. Ja zawsze bardzo chętnie też czytam o Waszych doświadczeniach z aparatami, bo to jest zawsze jakieś takie ciekawe. Każdy z nas przechodzi to inaczej, każdy z nas ma inną wadę zgryzu, nie każdy z nas ma szczekające psy za oknem. Tak więc zawsze ciekawe jest właśnie dla mnie przynajmniej porównać sobie te doświadczenia i zobaczyć. I też pamiętajcie o tym, że niekoniecznie to, co sprawdza się u mnie, sprawdzi się u Was i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie, zostawcie kciuki, jeżeli lubicie aparatkę i oczywiście jak zawsze zachęcam do subskrypcji mojego kanału, a dzisiaj się z Wami żegnam i do zobaczenia następnym razem, pa pa.